This is the moment we waited for. Everything you want is right here. We gon' give them what they came for. We gon' take it up from last year. Shooting my shot, boy, I'm long range. Me and the team on the same thing. Stay down, never switched up. Only thing changed was the game. Look, I'm in the zone now. Nothing can change what we on now. When I pull up, know what's going down. Foot on the gas, ain't no slowing down. Aiming for greatness, no settling. Kick down the doors, they won't let me in. Taking no L's, yeah, I gotta win. Watch me kick down the doors, they won't let me in.
No to oficjalnie witam w Kanadzie, Toronto. Nie będę długo nagrywał, bo muszę się śpieszyć na następny lot. Mam mało czasu na przesiadkę. A jeszcze, no zobaczymy, czy zdążę. Pierwszy raz to się okaże. Także I'm very, very, very happy. Oczywiście nie obyło się bez przygód, o których opowiem w dalszej części filmu. Albo po prostu zmontuję tak, że będzie raczej wcześniej może. Ale mój bagaż z Toronto nie doleciał. Wydaje mi się, że to przez to, że był overbooking i wszedłem <laughs> jako ostatnia osoba do samolotu. No i nic, nie wiem, no myślę, że chyba poczekam, bo za 2 godziny ma dolecieć samolotem, więc bez sensu, żebym jutro jeździł tutaj z powrotem. Nienawidzę takich sytuacji. Tym bardziej, że mam co chwilę jakieś przygody. Wspominając o przygodach, miałem na myśli bardzo duży problem z wylotem z Polski. Na lotnisku w Balicach okazało się, że nie mogą znaleźć mojej ety w systemie. Jest to dosyć częsty problem u osób, które wnioskują o wizę IEC, gdyż wtedy ETA przypisana jest do paszportu i system nie zawsze ją wyszukuje na lotnisku. Pani oczywiście nie chciała mi zbytnio pomóc, tylko że nie polecę i koniec. Dopiero inne osoby z obsługi zaczęły drążyć temat. W międzyczasie ja kupiłem za ponad 400 zł nową ETę i 5 minut po zakończeniu odprawy bagażowej przyszła nowa ETA, która nadpisała poprzednią i cudem zdążyłem na mój samolot. A więc pierwszy poranek w Kanadzie. Lecimy załatwiać dokumenty. Dzisiaj lekarz, może się uda coś więcej. Dobrze, dostałem jeszcze kontakt od znajomego do innej kliniki, w której robiło już kilka osób i było bez problemu, bo ja miałem akurat inne poznajdywane z trochę gorszymi opiniami, a więc jednak dobrze, że jest kto doradzić w niektórych rzeczach. Nawet bym powiedział, że w dużej ilości rzeczy miałem porady, więc myślę, że pójdzie gładko.
Pierwsza przejażdżka po okolicy. No jest to całkiem, całkiem co innego. Pick-upy, pick-upy, jeszcze raz pick-upy, wszędzie pick-upy. I mi się to bardzo, bardzo, bardzo podoba.
Za 300 metrów. Skręć.
4 godziny czekania w kolejce, żeby zrobić badania dla kierowców, które polegały jedynie na tym, że zmierzyli mi ciśnienie, sprawdzili oczy i tak naprawdę to wszystko. Lekarz przyszedł, zapytał: are you healthy? Yes, of course. Any medications? Jakieś leki? Oczywiście, że nie biorę. A, to czyli wszystko w porządku. Masz podpisane. 70 dolarów. I git. <laughs> No więc udało mi się dzisiaj ogarnąć lekarza. Trochę to zajęło, ale ważne, że już załatwione. I stwierdziłem, że no jeszcze muszę pojechać na zakupy, ale najpierw stwierdziłem, że coś zobaczymy. Bo w Halifaxie nie będę długo. Znaczy nie, dobra, w sumie trochę będę w Halifaxie, bo do 1 grudnia, więc jeszcze na pewno będę miał czas. Dopiero później się przeprowadzam do innego, dobra, może za dużo powiedziane miasta, bo bardziej na taką wioskę tam, gdzie muszę dokończyć sprawę z dokumentami i prawo jazdy, gdyż tam jest łatwiej, lepiej i szybciej. No więc dzisiaj mam czasu trochę na zwiedzanie, zrobienie zakupów. A jutro ciśniemy dalej. Z tego względu, że udało mi się załatwić wszystko dużo, dużo wcześniej, to mogę sobie jeszcze poglądać, w jakich cenach są auta. 67 dolarów, 67 tysięcy dolarów. Fordy F-150, tam dalej są Fordy F-350, ale to już bym powiedział, że bardziej do pracy niż do takiej jazdy na co dzień, bo są zwyczajnie już wielkie. Ale coś takiego 79 tysięcy dolarów. No trochę kosztuje. Po drugiej stronie jest Kia, więc jeszcze się przejdę, bo tam są dużo ciekawsze ceny, dużo niższe. O, tutaj na przykład jest Ford F-350, no to już jest potwór. Tutaj znowu używane, 23 tysiące prawie za Jeepa, 30 tysięcy Kia Sorento, ten bezcenny. No powiem szczerze, że Land Rover 30 tysięcy.
22 tysiące Kia Seltos. Kia Optima. Tego jest mega dużo w Kanadzie, z tego co zauważyłem. Bardzo dużo tego jeździ po Kanadzie. Honda Civic, Honda Accord. Sporo tego jest. 26 tysięcy. Hyundai Sonata. Tak samo to. To jest chyba w ogóle jedno z najtańszych samochodów w Kanadzie. Kia Forte. Ta 18, ta 19 tysięcy. Ale naprawdę szczerze, według mnie to nie ma tragedii. Kompletnie nie ma tragedii. Taki trochę amerykański Ceed. Czyli podsumowując, udało mi się w ciągu 2 dni zrobić badania lekarskie, zdać test, który tam, bo dwa zrobiłem online i jeszcze jeden mi został do zdania na miejscu, więc jego też zdałem. I teraz mam tydzień wolnego i muszę poczekać na jazdy i na egzamin.
In 300 meters, turn left onto Court Street.
A więc idzie to bardzo sprytnie, zgodnie z planem i dużo, dużo, dużo szybciej na pewno niż w Polsce. Więc jestem miło zaskoczony.
At the light, turn left onto Court Street.
Wracam do Halifaxu, wszystko ogarnięte. Muszę coś teraz zjeść, bo już trochę zgłodniałem, a jeszcze mam do przetestowania jedną fajną restaurację, której nie ma w Europie. No i co? Jutro znalazłem, usłyszałem w radiu, więc przez przypadek tak naprawdę, ma być Christmas Tree Lighting, zapalenie choinki w Halifaxie.
In 1 kilometer, slight right to stay on Nova Scotia 102 South, signs for Nova Scotia 101, Nova Scotia 103.
A więc przejadę się, zobaczę, co to jest, jak to wygląda. I na pewno coś tam nagram na miejscu. I już powoli czuć w Kanadzie klimat świąt. Jeszcze
Take the next left onto Scarlett Road, then turn left onto Parmbelle Lane.
nie wszystkie domy jeszcze poobierane, ale już powoli, powoli coś tam się zaczyna.